Przy właściwym wyborze i stosowaniu prawdziwej myśli człowiek wznosi się ku boskiej doskonałości. Przy bezmyślnym działaniu i stosowaniu fałszywej myśli staje się bestią. Cześć, witam Was serdecznie w nowym tygodniu. Chciałem dzisiaj nawiązać do tego, o czym mówiliśmy ostatnio. Pamiętacie, czytaliśmy fragment z książki wielkiej Hawkinsa Siła czy Moc i tam mówiliśmy o tym, kto z nich zwycięży. Ja równolegle czytam też inną, bardzo ciekawą książkę. To będzie znowu taka pozycja wymagająca otwartości umysłu, bo ona jest duchowa, ale dzisiaj nie będzie o duchowości. Będzie o takim fragmencie, który dotyczy tego, co się dzieje w naszym życiu. Słyszycie tam w tle naszego psa. Musi sobie wieczorami porozmawiać z sąsiadami, ale miejmy nadzieję, nie będzie wam to przeszkadzało, mam nadzieję. Sięgam dzisiaj do bardzo ciekawej książki, którą czytuję sobie do poduszki, mianowicie Bairda T. Spaldinga Życie i nauka mistrzów Dalekiego Wschodu. To jest taka niesamowita książka, ale wymagająca odpowiednio otwartego podejścia do świata, bo dotyczy spraw duchowych. To jest relacja z wyprawy naukowej, którą amerykańscy naukowcy odbyli właśnie na Daleki Wschód pod koniec XIX wieku i zetknęli się tam z mądrością różnych wielkich postaci, która wprawiła w osłupienie przedstawicieli kultury Zachodu, ale stopniowo odkrywali tam mnóstwo prawd na swój temat, na temat religii i nie tylko. Natomiast ja chciałem wam przeczytać z tej książki taki fragment, który właśnie świetnie się łączy z tą walką dobra ze złem, siły z mocą. Posłuchajcie, bo to ciekawe zawsze móc porównać sobie z innym źródłem, prawda? Prawdziwy pokój można znaleźć nawet w sercu burzy, mówi tu jeden z tych mędrców cytowanych. A więc prawdziwy pokój można znaleźć nawet w sercu burzy, lecz w sercu ludzkim pokój taki bywa tylko u tego, kto odnalazł siebie. I odwrotnie, człowiek może być na odległej pustyni, sam jeden, z wieczorną zorzą, w bezkresnej ciszy natury, a mimo to może być szarpany wichrami namiętności lub falami strachu. Patrząc powierzchownie na zjawiska przyrody, zdawałoby się, że natura dała brutalnej sile niezrównany przywilej, żądzę i zdolność przelewania krwi słabszych zwierząt. Ale zwróćcie uwagę na następujące najzwyklejsze fakty, nad którymi mało kto się zastanawia. Oto na świecie jest więcej jagniąt niż lwów.
Nie jest to bynajmniej przypadkiem, gdyż natura to nie ślepa i nierozumna siła. Natura to Bóg przy pracy, a Bóg nie marnuje materiału i nie myli się podczas tworzenia. Czyż nie wydaje wam się osobliwą rzeczą, że w wielkim tyglu pierwotnych sił przyrody lew nie zjadł jagnięcia wcześniej, niż na ziemskiej scenie nie pojawił się pierwszy człowiek? W starciu o utrzymanie przy życiu innych gatunków, dając za pokarm swoje ciało, baranek liczebnie pokonał lwa. Czy nie potwierdza tego także i to, że człowiek stanął po stronie baranka przeciwko lwu? Jest prawie pewne, że człowiek rozpoczął zabijanie zwierząt od gatunków uległych i z pewnością zabił więcej jagniąt niż lwów. To też nie człowiek, lecz natura poprzez doskonałe prawo współistnienia wyda osąd i ukarze lwi rodzaj. Tu jest cały dłuższy fragment o tym, dlaczego lew i wszystkie drapieżniki w przyrodzie są skazane na zagładę, natomiast ja chcę przejść trochę dalej. Podobieństwem prawa rzeczy dzikie bestie muszą odejść. Oto wasz świat wielki wielbi zdobywców, lecz zaprawdę żaden wielki żołnierz nigdy tak naprawdę niczego nie podbił. Wszystkie jego zwycięstwa to tylko iluzja umysłów. Militarne imperia, jeżeli nie opierały się na czymś bardziej solidnym niż tylko miecz i przemoc, wnet upadały. To też ludzie walki muszą wreszcie odrzucić siłę fizyczną i zastąpić ją siłą sprawiedliwości i rozsądku. Kiedy każdy drapieżnik, bez względu na to, czy będzie on zwierzęcy czy ludzki, jest zawsze samotny, beznadziejnie opuszczony i nieuchronnie skazany na zagładę, bo prawdziwą siłą jest łagodność. Łagodność to moc. I powoli całe życie przechodzi pod jego wszechzwycięską władzę. Człowiek stwarza się lub unicestwia samoistnie. W kuźni własnych myśli wykuwa broń, którą sam siebie niszczy. Tak samo może wytworzyć narzędzia, którymi zbuduje sobie niebiańskie miejsce do życia w radości, dostatku i pokoju. Przy właściwym wyborze i stosowaniu prawdziwej myśli człowiek wznosi się ku boskiej doskonałości. Przy bezmyślnym działaniu i stosowaniu fałszywej myśli staje się bestią. I to właśnie między tymi dwiema skrajnościami znajdują się wszystkie pozostałe stopnie ludzkiego charakteru i tylko człowiek jest ich stwórcą oraz mistrzem. Myślę, że to innymi słowami powiedziane bardzo podobnie, jeśli nie to samo, co u Hawkinsa, prawda?
A to 100 lat wcześniej Baird T. Spalding usłyszał od jednego z mistrzów na Dalekim Wschodzie. Są pewne prawdy ponadczasowe, które towarzyszą nam przez wieki i tylko odkrywamy je czasami, trochę inaczej je nazywamy, może dodajemy wyniki badań naukowych i okazuje się, czy wydaje nam się, że jest to bardziej przekonujące, a jednak te niezmienne, odwieczne prawdy wciąż wokół nas są. Cała sztuka polega na tym, żeby je odkryć, przyswoić sobie, prawda, i stosować w naszym życiu, wykorzystywać. Wtedy nabieramy mocy. W tej książce wyczytałem też, jak bardzo ważne jest, żeby każdy z nas odkrywał te prawdy, bo za każdym razem, kiedy ktoś je odkrywa i wznosi się umysłem i duchem wyżej, pociąga za sobą cały świat i sprawia, że to miejsce staje się lepsze, więc każdy z nas ma wielkie dzieło do wykonania, rozwijając swój umysł i odkrywając te prawdy. Ach, fantastyczne książki na świecie już powstały, dlatego zawsze powtarzam, że ja nie chcę pisać kolejnej książki. Ja wolę sięgać do tych genialnych, które już napisano i zwracać waszą uwagę na nie i czytać wam te fragmenty. Dziękuję wam jeszcze raz za słowa zachęty, które płynęły w naszym rocznicowym spotkaniu, a także od was wszystkich, których gdzieś tam spotkałem na żywo i którzy mnie utwierdzacie w tym, że mam czytać dalej. No dobrze, jestem otwartym narzędziem i niech to się dzieje. Niech mnie inspirują różne przebłyski energii do wynajdywania kawałków, które mam wam przeczytać z jakiegoś powodu, a już ten właściwy trafi do ciebie albo do kogoś innego za twoim pośrednictwem, więc wysyłaj, udostępniaj, niech nas będzie jak najwięcej. Dziękuję bardzo za teraz i życzę ci dobrego nowego tygodnia. Tymczasem cześć.